Powiat kozienicki ma bogatą historię i kulturę, ciekawe tradycje oraz wspaniałe walory krajobrazowo-przyrodnicze. Pierwsze wzmianki o początkach osadnictwa na terenach obecnej ziemi kozienickiej znajdują się już w kronice Galla Anonima z tysiąc dziewięćdziesiątego szóstego roku. Niespełna czterysta lat później, pierwszego stycznia tysiąc czterysta sześćdziesiątego siódmego roku w Kozienicach urodził się przyszły król Polski, Zygmunt pierwszy Stary. A to zaledwie dwa fakty. Na ziemiach powiatu kozienickiego odcisnęła się historia, zostawiając ślady nie tylko te monumentalne. Turyści odwiedzający gminę Garbatka Letnisko, oprócz zabytków związanych z historią Polski, mogą też obejrzeć znajdujące się w północnej części Garbatki drewniane domy typu willowego. Zdecydowana większość z nich to wille wzniesione w okresie międzywojennym, głównie w latach dwudziestych, a ich cechą charakterystyczną są pięknie wykonane ganki, werandy i tarasy. Na wielu willach występuje typowy dla budownictwa letniskowego motyw słońca z promieniami. Symbolu między innymi nieskończoności, nieba, początku, ognia, świata, wędrowca, sił aktywnych, który być może związany jest z dobrymi warunkami klimatycznymi. Niewielkie wahania temperatur, korzystne warunki solarne i wilgotnościowe przesądziły bowiem o letniskowym charakterze miejscowości, a dzięki rezerwatowi przyrody Krępiec i Puszczy Kozienickiej Garbatka wyróżnia się szczególnymi walorami mikroklimatycznymi, przyrodniczymi i krajobrazowymi.